Yy, to wcale nie tak, że jest szósta czterdzieści sześć, a ja nagrywam Pet Simulator, który powinienem nagrać wczoraj, ale nie miałem czasu, dlatego nagrywam dzisiaj, chociaż nie wiem, czy nie powinienem też nagrać przedwczoraj, ale dzisiaj gramy w Pet Simulator X. E, tak wyszła trzecia część jakby, uznajmy, że druga, bo nie mówmy od Pet Simulator dwa, ok? E, nieważne, po prostu bierzemy pieska. Bierzemy kulek. No i mam kratki. Ale scam. Pamiętajcie, angielski to jest scam. Ty mogę mu zmienić nazwę? Mogę. O, jest. E... Nie, nie, nie. O, mam! Pies jest boski. To tak mi randomowo wpadło do głowy, więc dzisiaj gram w Pet Simulator X. Tak jakby trzy. Uznajmy, że dwa. W Pet Simulator mam naprawdę fajne pety. To wcale nie tak, że chyba nigdy nie nagrywałem. I chyba rzeczywiście nigdy nie nagrywałem. Więc idę o piętnastej zadzwonić do Tui, czy mi da pety. Super. Ile potrzebuję na jajko? Bo ja potrzebuję jajka. W tym odcinku otwieramy jajko. O, za dziewięć tysięcy? Co? Co? Jezu, jak ja dawno w ogóle nie grałem w Pet Simulator. Tu jest zero dwadzieścia trzy na Bobloxowego. No. Tu jest też Bobloxowiec. W ogóle to jest kopia tego, tylko to jest złoto, nie? Smart. Tak samo tu. Ja chcę tego pieska. Chcę takiego pieska. Uznajmy, że to jest husky, mimo to, że to prawdopodobnie jest. O, już idę zbierać! Już idę zbierać. W ogóle ja muszę być cicho. Nie. A. Włączyłem? Chyba włączyłem. Ten jeden piesek, który mi pomaga, jest szczęśliwy. Wiecie, czemu chciałem nazwać tamtego, znaczy tego psa Kulek? O, jest, mam trzysta czterdzieści mi brakuje. Odpowiedź brzmi, nie wiem.
Mogę im jakoś pomagać tym petom? O, jest! Dzisiaj będę pstrykał. Dzisiaj mam vibe na pstrykanie. Idziemy. Jeśli trafię to za trzy procent, to robię fikołka. No pewnie to się nie... Dobra, mam różowy królik. To od razu widać. Tak od razu to się pojawia. Ale na niego jest dwadzieścia procent, nie? O, Loki! Marvel. To jak na początku był Loki, to nazwę cię Marvel. Tego chcę. O. Albo jakiegoś czarnego nazwę Loki, ale na razie to ty jesteś Loki. Zobaczymy, jak teraz sobie poradzicie z sześćdziesiątką. Ej, ale ty też, no tak, muszę kliknąć dwa razy. Czemu to jest ikonka kota, mimo to, że nie mam kota? O, szybko. Nice. Koniec Hero Simulator już niedługo, wyczekujcie. Ale naprawdę, czemu to jest ikonka kota, skoro mam psa i Lokiego? What? Mi w ogóle nie chciało się nagrywać Robloxa, bo nic się nie dzieje, a tu boom. Pet Simulator X, coś tam, coś tam, fajne tryby znalazłam. Chyba Roblox Comeback. No tak, serio. Będzie Roblox Comeback. Jeszcze zaraz jest koniec Piggy. Zaraz jest dwunasty chapter e, drugiej księgi. Wykorzystuj zwierzęta, żeby dostać, żeby dostać monety, żeby te monety przeznaczyć na kolejne zwierzęta, żeby je wykorzystywać. Logika Pet Simulator. Pamiętajcie, widzowie. Psy są najlepsze. Znaczy nie, wszystkie zwierzęta są super. Nie można ich wykorzystywać. Jak znajdzie kogoś na wykorzystywaniu ich, to mu lepa strzela. Chociaż pewnie on strzeli mi szybciej. Bo wiecie, łapa nie jest wielka. Może? Wczoraj był live, jak to nagrywam. Ale wczoraj... Dobra, nieważne. Ja wiedziałem Pet Simulator X wcześniej, ale zapomniałem. Nice. Bonus! Ej, ale ja serio muszę być cicho, bo jest szósta.
pięćdziesiąt dwa. O, mam sześćset coinów, to może ja pójdę po dwa nowe pety. Sprzedam jakiegoś. Na pewno nie psa. Psa zawsze, ale to zawsze biorę psa w Pet Simulator. Jak biorę psa w Pet Simulator, to zawsze go zostawiam. Albo nagrywam odcinek, żeby mieć, to pamiętam. Mam drugiego psa. Ale to nie jest ten basic. A teraz pytanie, czy jak będę miał Scout. Scout mi się kojarzy ze Scott. Scott, pamiętam o tobie. Smutno mi. Każdemu jest smutno. Dlaczego odszedłeś, Scott? Chcę tego skauta! Dobra, nieważne, kolej, kolejny. Ty, dostałem pięćset coinów. Mam kota. Ty, bo nie rozumiem. Czy ja usuwam tylko tego, czy te wszystkie? Ty, bo nie rozumiem mechaniki. A może to jest to, czego nie usunę? Ty, bo się boję naprawdę teraz o to. Ty, ja chciałem usunąć Dog is God. Nie wiem, muszę się nauczyć usuwać. To będę unequipował na razie. Nie mam limitu, ile mogę mieć petów w ekwipunku. To wy tutaj zbierajcie. No i po kolejnego przyjaciela. Ty, zaraz otworzę jaja za tysiąc. To może poczekam. Jak mi się trafi Boblox, to będzie... Say what? Winter X. No sorry, nie mogę. Glacier X. No sorry, nie mogę. Desert X. No sorry, nie mogę. Volcano X. Winter X. Peach X. No to jest Locket. Co wy już tak szybko zbieracie? Jezu, ile tam tego jest!
O kurde, ja będę bogaty. Pieniądze. O, mam dla was zajęcie. A ja sobie pozbieram. Jeśli się uda, to nawet przejdę do następnego świata. Mamy tysiaka. Albo nie. Ale no chyba nie mogę pomagać tym kotom. You can afford to buy the spotted egg. Przejdziemy do spotted tego. Holy Jesus. Jebus. Great. Rank rewards. None. No. Tam znowu idziemy. Rewards. Idę sprawdzić jajo za tysiaka. Co będzie z jaja za tysiaka? Chicken. piętnaście procent. Ej, nie jest aż tak źle. piętnaście procent. Nie potrzebuję drugiego psa. Bentley. Ale what? Ósmy? Od razu? Nice. Nie znowu zmieniłem dog is good. Rename pet Bentley.
I can never ever find the right words, and there's no way this is real life. There's no telling you're the right girl, so I can only say that it feels right, it feels right, it feels right. Yeah, I can only
Może bym postawił tutaj czwórkę.
it feels right, it feels right. Yeah, I can only say that it feels
Kup za, za tysiąc. Dobra, tak serio to będzie. Idziemy do Bentley. Nie mam pomysłu. Co, co się kojarzy z kurczakami? Tak się nie pisze, wiem. Albo? Nieważne, Chucken, jesteś super.
so right.
Wiem, że tak się nie pisze, zapomniałem. E.
I'm just going with the gut. Never had a doubt, felt like this is just a must. Put me in perspective, I'm the deepest in the cut. Everybody tuning in, but this is just for us now. We know I ain't ballin' yet. Hoes wanna I don't call them back.
Pet Simulator. Nazwy kurczaka.
Hold it down, we gon' have a blast. 'Cause I just wanna
O kurde, ale żeście tam nie zbierali. W ogóle
I know what's up. You can have it.
odcinek trwa jedenaście minut.
I'll admit it, you got me feeling hella even when it's going down, know that we gon' live it up.
Super.
Young shot caller, always been a baller. Know that you the one, I can feel it in my heart.
Skoro oni w czwórkę dali sobie tak szybko radę, to się boję z tym chickenem. Ale naprawdę, szybko można się wylewelować, czy coś. To nie jest aż takie trudne.
You're the right girl,
Szczególnie jak uzbieracie już na, na ten, na pierwsze, na pierwsze jajo.
feels right. It feels
Później to zmia- zmienię, ok? Prezent! Super! No nie będę przy tym stał, to tak nie będą latać ten ogród. Jej, na dwa tysiące. Może na przykład, o, kolejny prezent. To ja pójdę kupić dwa następne jaja. Albo kilka za trzysta. Jeszcze gorzej, nie, jeszcze lepiej, osiem procent. Z piętnastu na osiem.
so right, so right.
O, to akurat słabiej.
I'm just going with the gut. Never had a doubt, felt like this is just a must.
Bo krowa jest na najsłabsza.
In the cut, everybody tuning in, but this is just for us.
Dobra, dog is good nie musi być założony, tylko chodzi mi o to, że nigdy go nie usunę z ekwipunku, pamiętajcie o tym. Co ja właśnie powiedziałem? Rosji! DiCaprio. Tak się chyba też nie pisze. Nie znam się, dobra, na angielskim. E. To jest pies, nie kot. A kurczakowi nie wiem, nie wiem. W ogóle czy kurczak ma większy level, większy level od Xa? O kurde, zapomniałem tego zabrać. Lecimy! W ogóle zrobiła siódma. Good. Chłopcy ma dwa koty. Wydawało mi się, że byłeś już na serwerze, gdy ja byłem. A może jeszcze nie? Nie widzę. Pain. Ja szukam jakichś dużych ster. Ale to są skrzynki. To nie jest aż taki żart, to może skrzynki będę otwierał. Pick up tysiąc ops. Więc zrobię. Kolejną skrzynkę. Dawajcie na skrzynkę. Ponownie. Aha, tylko kurczak mi to.
Mam trzy tysiące, a spróbuję teraz to coś, co jest trzy procent, a zbiorę jeszcze trochę kasy i teraz będę próbował na dwadzieścia, zero dwadzieścia trzy. Chyba to wyślę wieczorem. I w ogóle jest ostatni dzień lipca. Napiszcie w komentarzach, jak się z tym czujecie. Gdzieś pewnie to wysyłam pierwszego sierpnia, bo jak zwykle mi się nie chce. Super. cztery tysiące dwieście sześćdziesiąt sześć. Jestem ciekawy też. O kurde, dobra, to się tak wylewa, że muszę tam iść. Jest, chciałem powiedzieć, że jestem ciekawy, czy y, jak ja zostawię pety i one pójdą do mnie i otworzą tę skrzynkę, to czy inni gracze widzą te monety i czy mogą je zbierać? Myślę, że tak, tylko ten gościu tego nie robi. Jednak nie, chyba nie, nie tam radzę sobie z nowym światem, ale to może kiedyś. Może zrobię drugi odcinek. Zmiana planów, widzowie. Bo mogę otworzyć złote jajo. Zmiana planów. Golden Bunny. Charlie, o nie! Pozdro dla kumatych. Nie pi-, nie pytajcie, dlaczego tak ciurowato piszę i czemu napisałem tamto zamiast od razu tego prawdziwego. Dobra, idźcie mi zbierać kasę, proszę, bo tam jest mój zasięg. Nie mogę. Dobra, to ja pójdę sobie jeszcze pootwierać chwilę. Ważne, że otworzyłem trzy jaja. Tego czwartego chyba nie dam rady. Dobra, to po tysiaka nie będę. tysiąc pięćset. Yes. Egg Opener dwa. Super. White Bunny? Uuu, czternaście procent. Bunny. White Bunny. trzy procent chyba nie dam rady. Usunąłbym te pety, ale muszę się nauczyć, czy ten X to jest to, co usunę, czy to jest to, czego nie usunę.
Chyba będę miał Egg Opener y, trzy. pięć tysięcy dostałem. To ja mogę dalej otwierać, albo nie. Zainwestuję to w jajo za dziewięć ka. jedenaście nowych petów. Ktoś chce kilka petów? Mi nie są szczerze potrzebne. Pod względem szybkości kura, kurczak, złoty ten, złoty królik i królik z moich petów. Czy mam jakąś mocniejszą broń? Nie moc. Mam krowę jako mocniejszą moc. Wezmę krowę. Nazwałbym ją Mućka, ale nie mogę. A może? Mucka. Nie. Yy. Great. Tylko o, jest prezent. Great. Odcinek ma dwadzieścia minut prawie. To otworzymy jajo za dziewięć ka i będzie koniec odcinka, widzowie. Czyli jednak otworzę wszystkie cztery jaja. Otworzę wszystkie cztery jaja i nie zdobyłem żadnej rzadkiej rzeczy. A może nagle zdobędę tego nuba. Tego jakby starego bacona, że tak powiem. O, chyba dostanę coś, bo zaraz zrobię to pick up tysiąc orbs. Ale naprawdę, za Egg Opener trzy dostaje się aż pięć koła. Wow. Prezent. Orbs dwa. Dostałem tysiaka chyba. O, pomogę im moimi petami, bo widzę, że coś sobie robicie. Ale tak myślę, że jeśli ja teraz mu pomogę z tymi petami, you can't... A, dobra, mogę, mogę już Golden Egga. Great. Czyli teraz ja też dostałem. Ja też dostałem tego golda, ale chyba trochę mniej, bo on szybciej to zaczął. I guess. Ale jak dwie osoby to robią, to dwie osoby dostają kasę, tylko ta, co później zaczęła, myślę, yy, to teleport ile kosztuje? pięćdziesiąt robuxów.
Airport nie totalnie nie potrzebuję. Pozbieram sobie to później poza odcinkiem. No niestety. O! <coughs> What? What? Niestety nie mogę tego napisać. Nie Rusji. Dobra, Rusji sobie zostawię. Dom. Trochę długa nazwa. Legendarna świnka. Złota świnka? Dobra, ale dzięki za oglądanie tego odcinka. Otworzyłem wszystko. Nie zdobyłem żadnej rzadkiej rzeczy. No dobra. Ostatnie dwie szanse. Pozbieram sobie poza odcinkiem. Mam psa. Ale zapomniałem założyć. Świnki. Ostatnia szansa. Pewnie nic nie będzie i tak. No niestety. Pozbieram wszystko poza odcinkiem. Dzięki za oglądanie. Do zobaczenia i cześć.